I wiecie co? Ja nie wiem, czy ja Wam pokazywałam moją nową torebkę, taką w kolorze musztardowym. Jesteśmy już w domu, bardzo fajne popołudnie spędziliśmy i wieczór jest godzina... Mam mokrą twarz, bo popryskałam się samoopalaczem. To jest taka mgiełka.
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when it's cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your leaves are so unchanging. Yeah, yeah. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your candles shine so brightly. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your candles shine.
Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Właśnie wychodzimy do naszych znajomych i tak sobie pomyślałam, że zacznę nagrywać vloga. Sukienkę już widzieliście w poprzednim filmie, bo nagrywałam Wam film z prezentami, jakie dostaliśmy. I wiecie co? Ja nie wiem, czy ja Wam pokazywałam moją nową torebkę, taką w kolorze musztardowym, z taką metalową rączką, tutaj zamknięciem, złoty łańcuszek. Myślę, że bardzo fajnie wygląda właśnie z taką...
Cześć.
Cześć! Maksiu też elegancki w sweterku świątecznym. Myślę, że torebka bardzo fajnie wygląda właśnie z taką butelkową zielenią.
Mama,
Chcesz się przywitać? No to odłóż to.
ale jestem.
Nie, nie, nie. No, teraz się przywitaj.
Cześć! O!
<laughs> Ojejka, bo zaraz mi spadniesz. No idź. Myślę, że bardzo fajnie to razem wygląda.
Oglądam tu bajkę.
Uważaj, nie spadnij. Dobra, to zakładamy buty i ruszamy!
To Dominika!
Do Dominika! Tak, do Dominika!
O, spadła poduszka.
Maksiu się cieszy niesamowicie.
Spadła poduszka.
Spadła poduszka.
O.
<laughs>
Cześć!
Cześć!
Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho! Tak Mikołaj wczoraj mówił, nie? Ho, ho, ho!
Papa! Wszyscy.
No tak.
Mikołajek, zakładasz nowe perfumy?
No.
Jak takie coś się nazywa?
Co, jaki zapach czy co?
Nie, no to coś.
Nie wiem. <laughs>
<laughs> Zawieszka z perfumami. Jaki zapach?
Coś tam letter, ale to jest ten drugi.
Ombre Leather?
Chyba tak.
To jest Tom Ford. No to ja też założyłam czapkę mikołajkową.
I Maksiu ma, tak?
While the snow is gently falling, we keep busy until late, 'cause tomorrow keeps on.
Do pasażera, żeby wysiąść, bo się drzwi zepsuły.
Otwarte, nie, Maksiu? Popatrz. I tu masz, no dobra, możesz tamten.
I chciałbym to zobaczyć. No dokładnie.
Ale no mówię, no czasami zdarzają się takie
Masz.
Który? A, dobra, to
ten, ale tak jak teraz
Daniel!
puste, no dobra.
ostatnio widziałam właśnie pod Lidlem.
Słucham?
Kobieta była w tym
Tacie naklej i
Bierzemy na kaja.
Cześć!
to ten
mamusi.
No cześć.
nieduży, taki mały tego.
Ja bym chciał chyba robota.
Ona, Kacper mówi, mamo, ona nie ma siedzenia, nie?
Ja lubię kolorowe.
Z przodu.
Dobra.
Kolorowe?
Przednie siedzenie trzyma za sobą.
Tata, whoopsie.
O!
Raz w roku
O, ale!
To przecież to święte.
The chimney clean, you know what I mean. 'Cause tomorrow is the day. I can hear the sleigh bells ringing.
Little boxes.
Oh my god, you
What?
From the ones that waited long for the socks to fill, but they won't until the birth of Christmas Day. So let us take this time to celebrate this year. And let's remember it's about the things we share.
Jesteśmy już w domu, bardzo fajne popołudnie spędziliśmy i wieczór, jest godzina 21:20, trochę posiedzieliśmy. Max zasnął w aucie, jak wracaliśmy, ale teraz się przebudził, na kanapie siedzi. Także taką szybką kolację mu dam i kładę go spać.
Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. They're holding
No i zrobiło się popołudnie. Wiecie co? Mam dzisiaj taką moją cekinową bluzkę ubraną. Włosy spięłam. I wiecie co? Mam mokrą twarz, bo popryskałam się samoopalaczem. To jest taka mgiełka do ciała.
Venus. Kiedyś w Rossmannie kupiłam. Bardzo fajna, bardzo fajna. Taki delikatny, taki ciepły odcień daje. To jest do ciała, ja do twarzy używam. No i właśnie dzisiaj nie mam makijażu i pomyślałam sobie, spryskam się tą mgiełką. Przed sekundą dosłownie się spryskałam, jeszcze się wchłania. Także zobaczycie później efekt. Mamy godzinę około 16, nie wiem dokładnie. Czekamy na Monikę, bo do 18:30 pracuje i przyjedzie tutaj prosto po pracy. I wydaje mi się, że z Benem przyjedzie. Mieli to jeszcze ustalić, bo Ben nie był pewny. Mieli to jeszcze ustalić, ale myślę, że w dwójkę przyjadą. No i dzisiaj będą ten domek z piernika jeść. Jejka, Max już się cieszy, już nie może się doczekać, kiedy Monia będzie, kiedy będą jeść. Dobra. Idę na dół i zacznę taki, bo dzisiaj jemy taką obiadokolację, także zacznę już powoli przygotowywać. Wiecie, te włosy spryskałam sobie w ogóle wcześniej sprayem z solą morską, ale coś mało mi napuszyło te włosy. Nie wiem.
While we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on
Zaczęłam już robić obiad i w międzyczasie Maćka piosenek świątecznych słuchamy. Jeżeli jeszcze nie słuchaliście, zapraszamy Was bardzo serdecznie. Link do playlisty znajdziecie i do Maćka kanału w opisie pod filmem.
What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes are coming true. That's why I
Do obiadu wszystko przygotowane. Ziemniaki tylko muszę ugotować i podsmażyłam już cebulkę. Potem zrobię puree z ziemniaków ze śmietanką, masełkiem i dodam cebulę, brokuły ugotuję. I będą dwie piersi z kaczki. Nie, to jest indyk. Pierś indyka i pierś z kaczki, ta w sosie pomarańczowym. To później w piekarniku będę robiła. A jak ładnie ta pierś z indyka wygląda. Ojej, w takim boczku, przyprawy. Ale do przygotowania obiadu mam tak naprawdę jeszcze trochę czasu, także pomyślałam sobie, że kawkę wypiję sobie teraz i ciasta może kawałek zjem. A co tam, święta są.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you.
Właśnie się zastanawiamy, które winko będziemy dzisiaj otwierać i sobie zagrzejemy po obiedzie. Chyba od tego zaczniemy, chociaż szkoda otwierać, takie jest ładne, no ale sobie wypijemy. No naprawdę, jest niesamowite, tak jakby sweterek tutaj był ubrany.
The Christmas lights fill the city. There are people.
Tak sobie pomyślałam, że może pokażę Wam prezenty, które Monika dostała, bo ona była w pierwszy dzień świąt u Bena i tam kilka prezentów pod choinką było. Ale może zaczniemy od naszyjnika. Dostała taki piękny naszyjnik z takimi tutaj kuleczkami, zobaczcie. I z takim kwiatuszkiem. Dostała taką maskotkę dwustronną. O, można obrócić. A czym one się różnią? Aha, jedna smutna, <laughs> jedna wesoła, fajne. Taki zestaw świeczek firmy Sand and Fog. Prawie nie widać, światło się odbija. O. Teraz zauważyłam, że tutaj na odwrocie są zapachy wypisane. Zobaczcie, jakie fajne. Taka bluzeczka, taki top firmy Motel. Motel Rocks. Ale wiecie co? Zobaczcie, tu powinny być takie rękawki w komplecie i nie było tego, ale już Mikołaj reklamację złożył do sklepu. Kolejny top z tej samej firmy Motel. Motel Rocks. Taki czarny top. Kolejna bluzeczka w tej samej firmy Motel Rocks i ona ma, zobaczcie, takie rozcięcia na łokciach. Ale nad tym się jeszcze Monika zastanawia, bo te rękawki są obcisłe bardzo i aż tak trochę ciasno jest. I piżamka firmy Next z takimi złotymi dodatkami. Dwuczęściowa i Ben taką samą dostał. Fajnie, jak tak samo się ubiorą.
Przyszłam sprawdzić, jak tam moja opalenizna i zobaczcie, że to fajnie wygląda. Taki naprawdę naturalny efekt daje. Świetny jest ten samoopalacz, naprawdę. Tak fajna mgiełka. No dobra, właśnie kończę robić obiad, robię jeszcze tylko na szybko taki sosik, bo pomyślałam sobie, że będzie fajnie. Kapusta się grzeje w mikrofali, zaraz siadamy do stołu.
The snow is falling white and pretty as I stroll on my way to you. How will you feel about packing up today? Leave this all behind. Go get snowed in somewhere. You and me.
Cisza w pokoju. Słyszycie ten dźwięk? To jest właśnie efekt tej świeczki, palonego drzewa. Cicho, cicho. <laughs>
Powiesić? A nie, bo tutaj też jest teraz.
There are people everywhere. The snow is falling white.
No dobra, kończymy tego vloga. Szykujemy się do spania, jest już 20:30. Bardzo Wam dziękuję za spędzenie tych dni razem ze mną, z nami.
Jeszcze będziemy jeść domek.
Tak, jeszcze będziemy jeść domek, tak? Masz rację. Ten domek z piernika, co Monika z Maxem zrobili i dekorowali. Zaraz zaczynają jeść, to Wam jeszcze nagram na koniec. Bardzo Wam dziękuję za spędzenie tych dni razem ze mną, z nami. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo miło. Zostawcie mi serduszko w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa! Dziękuję, że byliście. Święta, święta i po świętach. Domek idzie do zjedzenia. Gotowy?
Tak.
Od czego zaczynasz?
Od tego.
Od tego.
No to zaczynaj. Jak ty to zrobisz? <laughs> Tak? No możesz tak ugryźć, spróbuj ugryźć może. Śmiesznie będzie, co?
Ojej! <laughs> I powiedz, jak smakuje.
Pyszne.
Pyszne.
No trzeba tak ugryźć.
No gryź, gryź, Maksiu, gryź.
Może zjemy jeszcze choinkę.
No zjedz.
Yeah. Oh, Christmas tree, Your leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when it's cold and drear. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your leaves are so unchanging.